Idę w orędzie. Kończę tylko definicję wczorajszego dnia cierpliwości. Powtarzałem to. Jestem przy rozdziale dziewiętnastym na temat cierpliwości. Cecha rzadka nawet u dzieci. Cierpliwość zakłada, że wszystko ma swój czas. Musisz to zrobić, tamto zrobić po kolei. Jeśli cokolwiek zrobisz inaczej, wszystko się burzy. I cierpliwość zakłada, że dziś nie musi być lepszy od jutra. I to dziś zrobię, jutro będzie lepiej. Dzieci, jutro będzie dziesięć razy więcej czynności. Bo taki system stworzył świat i diabeł. I teraz ostatnia myśl. Na pierwszym miejscu jest Bóg przy pojęciu cierpliwości. Bo Bóg mówi, że dziś nie musi być lepszy od jutra. Musimy tyle, tyle pozrabiać. Więc przy tych wszystkich czynnościach, jakie nam daje dzień, jedzenie, spanie, robota, et cetera, dzieci, pierwszy, na pierwszym miejscu jest Bóg i Jego prawo. Jeśli miałbym możliwość wyniesienia na ołtarze, to bez procesu na ołtarze wyniosę moją mamę. Rozumiecie? Żaden proces, bo moja mama jest w niebie i jest święta. Ona tłukła bez przerwy. Pamiętaj, pierwszy zawsze Bóg. To coś Bogu obiecał, daj. Reszta się wszystko ułoży. Zawsze wam powtarzam, do bólu chodziłem, moja mama utrzymywała cały dom, w sensie jedzenia, ubioru nas, co wydoiła z krowy, co kura zniosła. I leciała z tymi tobołkami dwa, trzy razy w tygodniu do miasta. Był taki krzywy róg, tam się sprzedawało. Wszystkie panie, co niosły, bo takich mam było wiele jak moi. Leciały na targ i tam stały po dwie, trzy godziny, aż jakaś przyjdzie makowianka i kupi. Moja mama z tymi tobołkami zawsze z nami szła, wiecie gdzie? Do kościoła. Nie mogłem tego nigdy pojąć, ale zawsze, kiedy my szli na plac, do mamy zaraz podlatywała pani i kupowała od razu. A te, a te, które były od pół do siódmej, dalej stały. Pierwszy Bóg. Na drugim miejscu człowiek i jego delikatna natura. Jakie fenomenalne stwierdzenie o człowieku. Na drugim miejscu człowiek i jego delikatna natura. Musimy umieć chodzić wokół siebie, dzieci, na palcach. Każdy z nas jest nieprawdopodobnie wrażliwy.
Chociaż bowiem sam w pośpiechu rani innych, ten delikatny człowiek, ostrym jak brzytwa językiem, sam oczekuje życzliwości i przejmuje się każdym nieprzyjaznym spojrzeniem, a złośliwe słowa wypowiedziane przez innych pozostawiają w nich rany. Tu przypominam, na te wszystkie badziewia mamy cudowną nowennę przeciwko lękowi. Pięć minut codziennie. Dzieci, wszystko to Bóg wybiera. Rozumiecie? Wszystko. Wszystko to, to wszystko znika. Człowiek delikatny jak motyl sam wobec innych postępuje jak słoń. Człowieka, człowiek delikatny jak motyl sam postępuje wobec innych jak słoń. Tu jest pani, która pisze habilitację. Tu masz już drugi tekst, który wykorzystasz. Koncepcja człowieka w ujęciu, w ujęciu Boga w orędziach jako zwierzęcia. Zauważ tę prawdę i uzbrój się w ogromną cierpliwość, aby nikogo nie zranić nawet spojrzeniem. Cierpliwość jest niezbędną cechą do realizowania miłości bliźniego. Postaraj się dzisiaj nie zniecierpliwić ani razu. Zachowaj spokój i nie złość się na wydarzenia przeciwnymi, przeciwnymi twoim oczekiwaniom. W trudnych momentach wzbijaj się myślą ku wieczności, która skwapliwie notuje twoje zachowanie. Fenomenalne zdanie. Swoimi myślami wzbijaj się ku wieczności, która skwapliwie notuje twoje zachowanie. Dzieci, wszystko, wszystko to jest notowane. Jesteśmy podłączeni pod system wieczny i to jest zapisywane. Co gorsza, pamiętajcie, z wszystkiego będziemy rozliczeni. Traktuj irytujące cię rzeczy jako próbę rozwijające w tobie tę wspaniałą i rzadką cnotę cierpliwość. Uczyń twoją twarz niezmąconą wodą, która nie pieni się z byle powodu.
Twój cel jest odległy. Wiecie, Bóg jest strategiem. Mówiąc, twój cel jest odległy, co to znaczy? Czeka nas straszna praca. To jeden z najcięższych odcinków formacji dziecięcej. Uzyskanie cnoty cierpliwości. Twój cel jest odległy. Aby go osiągnąć, musisz przegrać wiele zawodów i wysiłków. Bóg przewiduje masę naszych klęsk i porażek w tej materii. Bo wybuchniemy, jeśli będziemy się kontrolowali, będzie łatwiej. Dlatego proszę Ducha Świętego, by mi pomógł napisać taki katechizm. Mała książeczka, mam sobie przy sobie, noszę, nawet będzie mniejsze. Pani Agnieszka, by format był mniejszy od tej książeczki. Coś wymyślimy, o połowę mniejszy od subtelności, że go sobie mam pod ręką. Coś nie wyszło, czytnę sobie przed spaniem, bo to przy rachunku sumienia będzie fenomenalna ta książeczka. Nie? A to, to znowu Pani przepraszam, popatrzaj. Znowu przegrałem, ryknąłem wtedy. Pamiętaj jednak, że tracąc po ludzku zyskujesz w wymiarze wieczności, jeśli walczymy i to kontrolujemy. Tym sposobem prześcigniesz wielu i na prawdziwej mecie będziesz w czołówce. Możemy nazwać te orędzia, że Bóg nas uczy w cierpliwość, to jest czasówka. Trzeba to osiągnąć, choć jest bardzo długi, moi drodzy, wyścig. Powoli kończy się Tour de France. Mają chyba już dziewiętnasty etap po dwieście trzysta kilometrów. Polak w tym roku wygrał jeden etap. Cieszymy się. No i my takie Tour de France mamy przed sobą, jeśli idzie o cierpliwość. Najtrudniejszy etap kolarski. To jest naj, jeden z najtrudniejszych etapów, moi drodzy, na drodze dzieciństwa. Ale efekt jaki jest? Na prawdziwej, prawdziwej mecie będziesz w czołówce. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.